Witam serdecznie, z tej strony PasjonatGieriKonsol. Zapraszam Was na odcinek z dema Street Fightera. Jest to część szósta od Capcomu. Także zobaczymy sobie, co w trawie piszczy. Ja w to jeszcze nie grałem. Jest to też moje pierwsze spotkanie z tym demkiem. Także zobaczymy co i jak. Myślę, że sobie tam jakąś szybką walkę zrobimy. Zobaczymy. Jeszcze raz wcześniej chciałem zaprosić na naszą grupę na Facebooku Pasjonaci Gier i Konsol. Ludzie z pasją, tematyki, tak jak mówię, gry, konsole, jakieś tam akcesoria i tym podobnie. Także zapraszam serdecznie oraz zapraszam do mojego znajomego na kanał na YouTube'a, Adam Gra. Również tematyka to gry, konsole, również retro gry, więc każdy coś znajdzie dla siebie. Zapraszam serdecznie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie pod filmem. Dobra, lecimy z tematem. Ogólnie taka ciekawostka, z tego co widzę, no to to demo ma normalnie wersję polską w postaci napisów, więc ciekawe, że Capcom to zrobił, skoro w Resident Evil w ostatnich częściach nie było tych polskich napisów, bo nie było ani w remake'u, nie ma ani w remake'u czwórki, ani nie było w ósemce, więc ciekawe, że tak zrobili. No. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy jakieś... Stwórz awatara i udaj się w podróż, by odkryć znaczenie siły. Odpowiedz na zew przygody i doświadcz świata Street Fighter. Znaczy to jest ta pewnie kariera, ale to też pewnie byśmy sobie mogli pograć jakiś ten. No ale teraz nie będziemy się w to bawić. Tutaj mamy jakąś granie online, z tego co widzę. A tutaj mamy jakieś sprawdź swoje umiejętności w jednym z wielu trybów rozgrywki. Aha, dobra. No to chyba sobie tutaj sprawdzimy to najlepiej. Sama walka od razu. Wybierzemy sobie jakiegoś zawodnika. O proszę. Esencja walki, podstawy. Pora nauczyć się, na czym polega bycie wojownikiem. No dobra, no i co? Powiedz mi, jakie masz doświadczenie z walką? No, jestem weteranem. Tryb klasyczny. Wykonuj ataki specjalne używając oryginalnego sześcioprzyciskowego sterowania albo tryb współczesny, łatwiejsze ataki specjalne, mniej przycisków ataku, na przykład Hadouken. Dobra. Dajmy sobie tryb współczesny. Okej.
Ruch pierwszy, chodzenie. No to zajebiście, no. No dobra, no. Ruch drugi. Dasze. Aha, dobra. Normalne ataki. Pora przejść do ciekawszych rzeczy. Nauczymy się atakować. Okej. Lewy prosty. Okej. No dobra. Atak z przykucu. No dobrze. Okej. Blokowanie. Nie udało się. Dobra, teraz się udało. Rzuty. No dobra. Ataki specjalne.
O proszę, ciekawy, podbródkowy, latający jakiś. Jakiś super atak, o proszę. No proszę. Dobra. Czyli mamy kilka ataków super ataków. Powiem szczerze, sporo to jest takich, w Mortal Kombat jest to jakieś takie, nie wiem, lepiej. Bardziej takie intuicyjne według odsłony.
Okej.
You're not getting through.
Sporo kolorów. Dobra, powiem tak. Mam już dość. Ten samouczek strasznie jest długi w ogóle.
Time over.
Game over, yo! <laughs> Too easy.
Dobra. Udało się wygrać, ale ogólnie z tego co widzę, to trzeba by trochę posiedzieć, żeby porobić jakieś kombosy albo coś.
Not bad.
Special online versus practice. Arcade practice versus online versus arcade versus online versus one-on-one.
Mamy dwie areny z tego, co widzę.
Training room.
I've been a failure, I've been a success.
I dwie postacie.
All right, let's get it.
I'm like a diamond, I shine under pressure. But life's been trying me, I learned all my lessons. I realize I gotta kill all my blessings. I'm working hard every day to be a better man. If practice makes perfect, then I'm already a veteran. I suffer from defeat, so success is my medicine. Destined for greatness, you know.
No dobra, zobaczmy sobie.
When it's all said and done, they gon' call me a legend. I love to break bread, but I'd rather break records.
No dobra, lecimy, tak?
All right, you ready?
No, przyznam szczerze, że graficznie to jakoś może nie wygląda mocno next-genowo.
This will be a good fight.
Ja bym powiedział, że nawet wcale next-genowo nie wygląda.
It's not over.
To mogłoby wyglądać lepiej, szczerze mówiąc. No, już po mnie. Ogólnie wydaje mi się, że Capcom ze swoim silnikiem RE Engine to nic nie wymyśli. Dobra, udało się jakoś tak wygrać.
<sighs> Not bad.
Final round. Fight!
Dobra, udało się.
Luke wins!
No, szału nie robię, no ale tak jak mówiłem, nie grałem w to, więc trzeba byłoby potrenować, nie? Ok, zmienimy sobie może postać na inną.
Are y'all tired of playing the sideline?
Weźmy teraz tego.
Gotta make my own highlights.
I'm ready.
It's time to heat up. First fight of my life, show 'em what I got, 'cause you know that it's my...
All right, let's get it.
When it's all said and done, they will call me a legend.
Zrobimy sobie jeszcze jedną walkę i troszkę więcej pokażę
I love to break bread, but I'd rather break records.
Demo jest ogólnie dostępne na PlayStation 5 do pobrania na chwilę obecną.
Let us begin.
Let me have some fun.
Round one. Fight!
O proszę.
Give me a break.
Udało się.
Round two. Fight!
No escape!
Give me a break.
It's not over.
Udało się.
Ryu wins!
No powiem szczerze, jakby tak nie pograł, to by się człowiek nauczył tych kombosów, tych różnych ataków szybkich, jakie można tutaj sobie zrobić. No, cały czas trzeba być w ruchu. Dobrze, zmienimy sobie jeszcze arenę. Mamy tylko dwie do dyspozycji. Więcej nie.
Survivalist, heroic as a tiger is. Earn my stripes 'cause you know I do or die with it.
To samo jeszcze raz.
All right, let's get it.
Journey started young, super hard hit. Call me crazy. I'm ready for a fight when it's on, it's on. I'm charging like a bull when it's on, it's on.
Let us begin.
Let me have some fun.
No dobra. Potańczmy.
Fight!
Where you going?
Hadouken!
Give me a break!
Dobra, udało się. Ogólnie bardziej mi pasuje Ryu.
I can become stronger.
Te jego kombinacje ciosów są lepsze.
Round two. Fight!
My turn.
Dobra.
I gotcha!
It's not over.
Dobra. Tym razem on wygrał.
Let's go!
Final round. Fight!
Give me a break!
Ok. Mamy to.
Ryu wins!
Thanks for playing. Serio? Thanks for playing i tyle? Wyświetl stronę produktu dla pełnej wersji. Nie, nie chcę teraz. Aha, no dobra, czyli 3 walki i koniec, tak? No spoko. Jeżeli tak, tam jeszcze była do dyspozycji, z tego co widziałem, jakaś tryb kariery chyba, czy coś tego typu. Można było tam sobie awatara stworzyć, ale tego nie będziemy teraz robić, bo mówię, to nie pora. To ma być tylko materiał, że tak powiem, sprawdzający, tak? Więc finalnie stwierdzam, że myślę, że tytuł bardziej, który przemówi do zagorzałych fanów Street Fightera, którzy już to grali kiedyś. Ja szczerze powiedziawszy bardziej się wywodzę właśnie z Tekkena, Mortal Kombat, więc tutaj nie wiem, czy w to wchodzę, bo mówię, no szału to na mnie jakiegoś wielkiego nie robi. Bardziej czekam na Mortal Kombat, bardziej bym chciał może nawet zagrać w Tekkena nowego niż w to. Graficznie również bez szału, naprawdę uważam, że to by śmiało szło na poprzedniej generacji, zresztą i tak wyjdzie, ale mówię, wychodząc na PlayStation 5 czy na Xboxa Series X, no to jednak bym oczekiwał czegoś lepszego, a tak jak mówię, no tutaj szału to nie robi, nie? Aczkolwiek ja uważam, że Re-Engine, silnik, na którym gra działa, jest już przestarzały po prostu, bo to też pokazują Residenty. I teraz właśnie to, że tutaj no nie wiem, ten silnik już chyba nie wyrabia, no. Chyba że to jest kwestia tego, że oni wydają te gry na poprzednie generacje, być może to jest też wina tego, no nie wiem. No. W każdym razie mówię, no tytuł niezły, ale do mnie jakoś mocno nie przemawia. Nie wiem, czy w to wejdę na premierę, mówię, bardziej czekam na Mortal Kombat, na Tekkena. Bardziej mówię, z tej szkoły jestem, tak? Jedyny plus, który na pewno się należy, to jest spolszczenie. Spolszczenie, które jest tutaj w Street Fighterze, a nie ma tego w Resident Evil na przykład, w ostatnich częściach, czyli ósemce i czwórce. Także mówię, no, Takie moje zdanie. Ale mówię, jako sama bijatyka wydaje się całkiem spoko. Myślę, że jeżeli kiedyś tam by się trafiło za jakieś mniejsze pieniądze, wtedy wezmę, tak? Na chwilę obecną mówię, nie będę to raczej wchodził. No i co więcej tutaj mogę dodać, tak? Myślę, że tak jak mówię, pograsz dłużej, no to opanujesz te wszystkie ruchy, ciosy, bo mówię, tutaj troszeczkę się to różni względem Mortal Kombat na przykład, tak? Chociaż tam też wiadomo, że są te różne swoje kombosy i to, no ale mówię, ja jako gracz, który gra więcej o Mortal Kombat, bardziej właśnie, że tak powiem, do mnie przemawia tamto niż to. No i tyle chyba, nie? Co tu więcej, no. Mówię, demko do pobrania na PlayStation Store, na Xboxa będzie bodajże troszeczkę później. Także sprawdzić, zagrać i tyle. Także tyle ode mnie. Zapraszam Was jeszcze raz na Facebooka, na naszą grupę Pasjonaci Gier i Konsol oraz do mojego znajomego Adam Gra. Trzymajcie się, na razie. Cześć.